Lel. Siemano, dzisiaj zadajmy się na S C B modzie. Nie pamiętam, co to było, to było chyba Super Craft Brothers czy coś w tym rodzaju, nie pamiętam. Wow! Nie wiem, co ja robię, po prostu pęd... O, ktoś we mnie próbuje strzelać. Nie! Nie! Iść pra... Ja tu w ogóle jestem słaby w P V P. Nigdy w takie gierki nie grałem, więc ty wypadaj, wypadaj nara. E... Zabiłem. LOL! A, zabiłem kogoś! Wstydziłby się się! Też się wstydź. Tam jest jakiś gościu, więc najfajniej by było, gdybym go tutaj wziął tak. Jaki knockback! Jaki knockback! Nie wierzę w to. Nie wierzę w tego knockbacka! Knockback. Mm. Nie. Ile ja mam żyć? Nie wiem, ile mam żyć, chyba dwa. Dobra, od tego pana uciekamy. O dobra, ja mam podwójny skok jakiś. Aha, a dobra, mam. Dobra. To patrzcie teraz, jaki parkour. Eee, Jestem parkourem. Nie, nie, nie. O Jezu, jaki fart. Uciekamy! <laughs> Kaktus mnie goni! Nie ma kaktusie! Nie. Kaktus mnie bije! Nie! Nie! Nie ma! Padaj, uciekamy! Weź ty się ode mnie odczep. No, no co za... Nie dadzą mi uciec, co nie? No nie wiesz, jakie dzieci, no. No dzieci, no jakieś dzieci. <laughs> Nie! Dam radę! Ej, ale on mi kombo, on ma aurę. Czy aurę kija, czy jak to się to nazywa? Może tak bijesz naokoło. Nieważne, gdzie jesteś. Pa jaka strefa, pa jaka strefa. Pa! Dziu, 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 dziu. Dedaj. Widzieliście to, to było O P. Ja tu dostaję... Lol, kogoś zabiłem. No siema, siema, siema. O siema, siema, siema. No ale ty, ty masz haka, ja od ciebie spadam, nara. No weź, no takie kombo jasne. I uciekam. Tam się fight, a nie, tam jest bloczek, ten, nie wiem, gdzie iść.
Biegniemy tam. Siema, Blaze. Jestem prosem w tej grze. Nie. Fuck. Tylko nie ty. Nie, ty masz aurę. Wypad. To masz jakiś... Będę bić w tą szybę jak wszyscy inni nienormalni Steve'owie. Jestem Iron Golemem. Wypad. Wypad. I am the Iron Golem. W ogóle co ma? <gasps> Nie! Nie! Nie, tam jest Herobrine. Knockback jeden. Tak. Nie. Czemu on ma kill-off? Ja mam... Jestem Iron Shitem, a nie golemem. No siema. Co tam u ciebie? Co tam? No dobra, to jest jakiś poziom mocy, może tu mnie nie znajdę. Nie! <laughs> To jest, to jest chamstwo! Nie wiem, co tu w ogóle robię w tym. Mm. Nie wiem, muszę żyć. Jeszcze jedno, spoko. No serio! No nie wierzę. To było chamskie. To już była przesada. No. Ta, jasne. Wypad! O, zabiłem. O. Zabiłem. Chociaż... Aha. Spoko. To jest taki szczegół, że... Mój creeper potrafi... Aaaa! Co tu w ogóle mam? Knockback dwa, okej, zapamiętać, mam knockbacka dwójkę pod jedynką. Taki skill pod jedynką to knockback dwa. Trzeba to, to jest warte zapamiętania. A pierw będę tutaj siedzieć. Tu spota. Nie, wypadł! Wywalaj mi stąd! Wywalaj! Wywalaj! Dodajcie! Dodaj! Aha. Nara!